Już 53% Polaków źle ocenia rząd Donalda Tuska, a niemal 40% z nas wystawia mu ocenę zdecydowanie negatywną. Wynika z sondażu opublikowanego dziś przez Wirtualną Polskę. Te fatalne z punktu widzenia premiera i jego ekipy wyniki wkrótce mogą być jednak wspominane jako całkiem przyzwoite. Wychodzą bowiem na jaw zatrważające fakty dotyczące jawnej zdrady, jakiej w kluczowej dla wszystkich polskich rodzin i każdego z nas z osobna sprawie dopuścił się premier oraz jego najbliższy współpracownik, wszechwładny minister finansów i gospodarki Andrzej Domański. Skutki podjętych przez nich decyzji będą katastrofalne dla naszej przestrzeni społeczno-gospodarczej i poczucia bezpieczeństwa każdego z nas. Gdy świadomość tego dotrze do ogółu Polaków, notowania rządu polecą na łeb na szyję. O szczegółach już za chwilę w programie Polskość to normalność. Na początek jednak odnotujmy, że świadom katastrofalnych notowań swojej ekipy premier próbuje ratować się po raz kolejny, rozpętując w Polsce wojnę światopoglądową. Tym razem narzędziem ku temu ma być tak zwana ustawa o związkach partnerskich. Ale prezydent Karol Nawrocki już nie pozostawił złudzeń, że na to nie pozwoli.
Jeśli chodzi o związki partnerskie, nie podpiszę, drodzy Państwo, żadnej ustawy, która podważa wyjątkowy i chroniony konstytucją status małżeństwa. Przypomnę, małżeństwo to jest związek kobiety i mężczyzny. Małżeństwo jest chronione w Polsce konstytucją i żadne ustawy, które podważają konstytucyjne prawa małżeństwa, nie może zyskać mojej akceptacji.
Karol Nawrocki wprost wyśmiał również to twierdzenie premiera Donalda Tuska, które budzi konsternację i rozbawienie nawet w koalicji rządzącej.
Dostałem niecałe 31% głosów. Mniej niż 1/3. Więc zrobiłem 1/3 z tego, co obiecałem. Chyba uczciwy rachunek. Chyba uczciwy.
Prezydent zapewnia, że pozostaje wierny swojemu 21-punktowemu programowi z kampanii wyborczej, mimo że też nie otrzymał 100% głosów w wyborach.
Wszystkie swoje wysiłki poświęcam temu, aby to, co obiecałem w kampanii wyborczej, zostało w ciągu 5 lat zrealizowane. Nie zamierzam do swojej realizacji programu i planu 21 wprowadzać znanej publicznie ostatnio arytmetyki, że skoro dostałem 51%, to nie.
Czy jednak Nawrocki będzie w stanie powstrzymać Armagedon, który na każdą polską rodzinę i całą naszą gospodarkę sprowadza właśnie rząd Tuska? Tomasz Gdula, serdecznie zapraszam.
Witam Państwa w biało-czerwonej enklawie YouTube'a na kanale, wokół którego zgromadziła się już społeczność ponad 273 tysięcy polskich patriotów. Za wszystkie subskrypcje z serca dziękuję. Jednocześnie nie ustaję w prośbach, by wszyscy, którym sprawy naszej ojczyzny leżą na sercu, łaskawie kliknęli przycisk subskrybuj, jeśli jeszcze rzecz jasna do naszego grona nie należą, gdyż dzięki temu niezależne komentarze, wygłaszane tu zawsze wyłącznie z polskiego punktu widzenia, docierają do szerszego kręgu odbiorców. 21 maja opublikowałem tutaj komentarz, w którym cytując francuski dziennik Le Monde informowałem, jak katastrofalna perspektywa czeka Polskę tuż po wyborach prezydenckich za sprawą działań rządu Donalda Tuska i Komisji Europejskiej. Oto fragment tamtego materiału. W artykule pod uroczo, jak niemal wszystko w języku francuskim, brzmiącym tytułem Présidentielle en Pologne, le coup de main d'Ursula von der Leyen à Donald Tusk, czyli wybory prezydenckie w Polsce, Ursula von der Leyen wyciąga pomocną dłoń do Donalda Tuska, ujawnione zostały szokujące fakty. Chodzi głównie o sprawy związane z paktem migracyjnym, Zielonym Ładem, umową Mercosur i handlem z Ukrainą. Według francuskiego dziennika te wszystkie tematy niebezpieczne dla polskiej gospodarki bądź niepopularne w polskim społeczeństwie na razie są zamilczane, zupełnie nieporuszane, ale wszystko ma się zmienić tuż po 1 czerwca, gdy polskie wybory prezydenckie się rozstrzygną. Wszystko, o czym przed 5 miesiącami pisał francuski dziennik, znajduje właśnie ponure potwierdzenie w wychodzących na jaw faktach. Już za 10 dni w wyniku decyzji podjętych przez Tuska i Domańskiego Polska na masową skalę zacznie być zalewana trującą żywnością, nie spełniającą żadnych europejskich norm. I nie chodzi bynajmniej o osławioną umowę Mercosur, w ramach której do Europy ma być na masową skalę importowana żywność z krajów Ameryki Południowej, ponieważ niebezpieczeństwo czyha zdecydowanie bliżej, zarówno w czasie, jak i w przestrzeni. Skoro jednak wspomniałem o Mercosur, proszę posłuchajcie Państwo tego szokującego fragmentu wywiadu, jakiego kanałowi Zero udzielił Jacek Saryusz-Wolski.
W rolnictwie, w produktach rolnych w Brazylii czy w Mercosurze, głównie w Brazylii, jest stosowanych 326 pestycydów, z których większość jest zakazana w Unii. Przez to otwarcie one wjadą na terytorium Unii, tylko już niedostrzeżone.
Zdecydowaną większość z tych ponad 300 substancji zakazanych w europejskim rolnictwie i produkcji zwierzęcej wytwarzają dwa, a jakże, niemieckie koncerny Bayer z Leverkusen i BASF z Ludwigshafen. Dlatego, jak zauważa Jacek Saryusz-Wolski, na umowie Mercosur Niemcy zyskują dwukrotnie, nie tylko sprzedając do Ameryki Południowej swoje produkty przemysłowe, głównie samochody, ale także produkty chemiczne wykorzystywane w rolnictwie i hodowli. Jednak niemieckie koncerny swoje zakazane w europejskiej produkcji spożywczej substancje Sprzedają nie tylko daleko za ocean, na masową skalę nabywa je również Ukraina. Tymczasem, jak ujawnił w oparciu o oficjalnie otrzymane z rządowych źródeł odpowiedzi poseł Konfederacji, wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak, Polska już od 1 listopada będzie na gigantyczną skalę zalewana niespełniającymi żadnych europejskich norm produktami spożywczymi pochodzącymi od naszego wschodniego sąsiada.
Rządzący Polską politycy zdradzili interes polskich rolników i otwierają nasz rynek, właściwie robi to Unia Europejska przy ich obojętnej akceptacji, na zalew towarów rolnych z Ukrainy. Tym razem już nie na bazie przepisów tymczasowych, tym razem na bazie znowelizowanych umów wieloletnich.
W oczywisty sposób, ze względu na nasze bezpośrednie sąsiedztwo, trujące produkty żywnościowe z Ukrainy zaleją przede wszystkim polski rynek. A jaka będzie skala? O tym również Krzysztof Bosak. To jest, proszę Państwa, niewyobrażalne.
Porównanie nowych przepisów, które wchodzą z końcem października, do tych, które były przed wojną. Następuje, proszę Państwa, drastyczny wzrost kwot kontyngentów. Dla przykładu cukier pięciokrotnie z 20 tysięcy ton na 100 tysięcy ton. Miód sześciokrotnie z 6 tysięcy ton na 35 tysięcy ton. Jaja trzykrotnie z 6 tysięcy ton na 18 tysięcy ton. Sok jabłkowy trzykrotnie z 10 tysięcy ton na 30 tysięcy ton. I mówimy tu o produktach, dla których Polska jest ważnym producentem i nawet eksporterem. Mięso drobiowe 90 tysięcy ton do 120 tysięcy ton. Kukurydza 650 tysięcy ton do miliona ton. Co gorsze, nie ulegają ujednoliceniu warunki produkcji. Ukraina będzie mogła nie przestrzegać prawa unijnego nadal przez kolejne lata.
Mimo że, jak już wspomniałem, o katastrofalnej dla europejskiego, szczególnie zaś polskiego rynku spożywczego umowie pomiędzy Unią Europejską a Ukrainą już w maju pisał Le Monde, to polski minister rolnictwa, ówcześnie Czesław Siekierski, nic o tym nie wiedział, co przypomniał również Krzysztof Bosak.
W czerwcu minister rolnictwa, już były Siekierski, wyraził zaskoczenie, że negocjacje nowej umowy handlowej, uwaga, nie to, że się rozpoczęły, nie to, że idą w niekorzystnym kierunku, on wyraził zaskoczenie, że się zakończyły. W tej chwili w październiku ta umowa została już zaakceptowana, natomiast ona była negocjowana wcześniej.
A jak to możliwe, że minister Siekierski nie wiedział nic o tak katastrofalnej i niszczycielskiej dla polskiego rolnictwa umowie? No cóż, negocjował ją w imieniu polskiego rządu minister Andrzej Domański. Taka była decyzja Donalda Tuska. I ten sam Domański, rzecz jasna z błogosławieństwem Donalda Tuska za plecami Polaków, tę umowę zaakceptował. Krzysztof Bosak przedstawił na to jednoznaczne, pochodzące z rządowych źródeł dowody. Ostatni cytat z wicemarszałka.
Rząd polski podczas niejawnego głosowania w Radzie Unii Europejskiej Poparł tę umowę. Skąd wiemy, że ją poparł? Stąd, z Sejmu, ze stanowiska na pytania posłów przesłanego przez rząd dla Komisji Unii Europejskiej. To jest zdrada interesów polskiego rolnika dokonana przez premiera Tuska i jego człowieka ministra Domańskiego.
Wiem, że aktualnie prezydent Karol Nawrocki prowadzi bardzo intensywne konsultacje, między innymi z przedstawicielami rolniczej Solidarności, by zaradzić temu, co zacznie się dziać już od 1 listopada, gdyż wtedy wchodzi w życie umowa między Unią Europejską a Ukrainą, o której mówił wicemarszałek Bosak. Czy zdołają cokolwiek wskórać? Czy Polska będzie mogła jednostronnie zamknąć swoje granice na tę trującą żywność? Pamiętamy, że już kilka lat temu nasz kraj pod rządami PiSu został zalany ukraińskim zbożem technicznym, które było u nas stosowane, właściwie do dziś nie wiemy do czego i ilu z nas było zmuszonych konsumować ten chłam. Teraz może to być niestety proceder na zdecydowanie szerszą skalę i niezamknięty w czasie. To jest wyrok dla polskiego rolnictwa. Miejmy nadzieję, że prezydent znajdzie jakieś skuteczne rozwiązanie. Proszę Państwa o komentarze, co sądzicie na temat ujawnionych faktów. Czy zgadzacie się z opinią wicemarszałka Krzysztofa Bosaka, że to, czego dopuścił się Tusk z Domańskim, to zdrada, jawna zdrada najważniejszego interesu Polski, jakim jest bezpieczeństwo żywnościowe? Dajcie znać w komentarzach, proszę również o kciuki w górę, one zawsze znakomicie robią naszym zasięgom, stąd tak nieustająco o nie proszę. Kłaniam się i do zobaczenia.